Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. E, dzisiaj zapraszam Was na taki filmik, który będzie zawierał chyba trzy części. E, w pierwszej części przedstawię Wam kosmetyki, o których chcę Wam powiedzieć, w drugiej części zaproszę Was właśnie na ten makijaż, który mam na sobie, a w trzeciej części będzie takie sprawozdanie i podsumowanie. E, I o jakich kosmetykach będę mówiła? O kosmetykach marki The One, czyli marka Oriflame, e, znowu na tapecie. E, ja Wam oczywiście od razu Was zapraszam do opisu, tam będziecie mieć wszelkiego rodzaju linki, które są potrzebne w tym filmiku i z których możecie skorzystać. E, dlatego, że na moim kanale pojawiły się już dwa testy na żywo właśnie z tymi kosmetykami. Po pierwsze test tuszu i e, następnie test podkładu. A dzisiaj chciałam bardziej się skupić na tym, co mam na oczach, czyli na cieniach, bo cieni Wam nie pokazywałam. E, przede wszystkim nie pokazywałam Wam tego ciemniejszego cienia, bo ten jasny już kilkakrotnie widziałyście w akcji. E, no i co kochani, jeśli jesteście zainteresowani, e, co chciałam Wam powiedzieć w tym filmiku, zapraszam bardzo serdecznie. E, I tak, e, ja mam, ja mam te kosmetyki z tej serii Codzienne Piękno, czyli to jest taka fioletowa seria i ja właśnie posiadam podkład, posiadam tusz, ale tusz posiadam ten taki różowy, posiadam właśnie, mówiłam, podkład, korektor i co ja jeszcze tu mam? I dwa cienie. A cienie są chyba właśnie tutaj też z tej serii Spektakularny Efekt. No i dobra, i już Wam przedstawiam, jak to wszystko się prezentuje. Po pierwsze podkład wspomniany przed chwilą. Jest to podkład, który tak wygląda, ma pompeczkę, przepiękne opakowanie, bardzo mi się podoba. I on tutaj ma dostępnych chyba sześć mm, odcieni. Już Wam mówię, troszeczkę będę nieogarnięta w tym filmie, ale trudno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć właśnie odcieni. Ja mam w kolorze Fair Nude i naprawdę, naprawdę kolor jest przepiękny, bardzo taki naturalny, bardzo delikatny, fajnie się stapia z moją, z moją, z moją cerą. I co on ma w ogóle dawać, jaki ma dawać mm, efekt na naszej buzi, już Wam mówię, lekki, odbijający światło podkład nadaje cerze satynowe wykończenie, które współgra z jej naturalnym blaskiem i urodą. Cząsteczki opracowane w technologii Hello Light rozświetlają skórę, zawiera S P F dwadzieścia i przez to jest właśnie skóra nasza chroniona. I on kosztuje w katalogu dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt po zarejestrowaniu się na w w w kropka oriteam kropka p l dwadzieścia dwa trzydzieści dwa. I on zawiera oczywiście trzydzieści mililitrów, czyli tak standardowo, i jest, tak jak Wam powiedziałam, sześć odcieni, trzy odcienie ciepłe i trzy zimne, także fajnie. Pompeczka działa bez zarzutu, bardzo fajnie się z nią współpracuje. Ja ten podkład, jak widzicie, używam bardzo namiętnie, bardzo intensywnie. Teraz ostatnio miałam trzy dni przerwy, bo testuję coś innego, ale używam go po prostu odkąd go dostałam i u mnie sprawdza się świetnie. Ja czytałam opinię właśnie, nie wiem, czy na stronie właśnie Oriteam, czy na stronie Wizażu, że dziewczyny skarżyły się, że on nie daje krycia, że nałożony na twarz właśnie nie daje, nie daje fajnego efektu, że, że po kilku godzinach wygląda to brzydko. Ja Jestem troszeczkę zdziwiona, dlatego że u mnie ten podkład sprawdza się świetnie. Daje bardzo fajne krycie, co zobaczycie za chwilę właśnie w, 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 w makijażu. Mogliście widzieć też w teście na żywo. Bardzo fajnie się go rozciera, bardzo fajnie się stapia z skórą, ale daje dalej właśnie krycie. Dlatego też troszkę byłam zaskoczona, czytając te opinie. U mnie on sprawdza się naprawdę świetnie. Daje takie faktycznie satynowe wykończenie, nie jest to wykończenie ani matowe, ani rozświetlające. Bardzo fajnie, fajnie się u mnie utrzymuje do końca dnia, jestem bardzo zadowolona. Używam go długo, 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 więc mogę dużo o nim powiedzieć. Nie wchodzi w jakieś takie załamania, w zmarszczki, delikatnie w to mi wchodzi, ale w to mi każdy wchodzi podkład. Nie ściera się plackami, nie ciemnieje, ma bardzo ładny, naturalny, naturalny kolor, który mi się podoba. Strasznie mam, kurczę, za sobą ciemno, nie wiem, od czego to zależy, co to się stanęło. Tutaj coś mi się chyba, coś mi się chyba powłączało w tym, w mojej kamerze, przepraszam Was za sekundkę, ale, ale, ale nie wiem co, no mam nadzieję, że to będzie ok teraz. Troszkę tak jakoś ciemno jest, chyba troszkę lepiej. E, dobra, wracając do podkładu. Fajny podkład, ja osobiście polecam za cenę dwudziestu dwóch złotych. Jak najbardziej jeden z moich e, lubianych w tym momencie. Używam go, będę używała go z przyjemnością i bardzo Wam polecam. E, tak jak Wam mówię, kolorek fajny, mimo że, że wybierałam z katalogu, jestem zadowolona. E, polecam, jeszcze raz polecam, fajny, daje ładne krycie, ładnie wygląda na buzi, nie ciemnieje, także naprawdę super. E, następnie korektor, korektor, który wygląda właśnie w ten sposób. E, jest to korektor, ma, który ma dawać głównie efekt rozświetlenia i um, ma niwelować opuchnięcia. Ja opuchnięć nie mam, więc o tym Wam mówić nie będę. I właśnie to jest faktycznie taki korektor rozświetlający. On nie daje krycia, ale fajnie rozświetla okolice. Ja mam go właśnie e, okolice pod oczami. E, przyjemny w stosowaniu, fajną ma taką konsystencję niegęstą, nierzadką. E, bardzo fajnie się szybko roz, rozprowadza. E, nie przesusza okolic tutaj pod oczami i powiek, także jak najbardziej tak. Nie jest to korektor kryjący, tu Wam od razu mówię, więc dla mnie, dla moich cieni na pewno by, jakbym miała jakiś taki podkład mniej kryjący, na pewno by nie pokrył tych cieni, ale dla rozświetlenia jak najbardziej, jeśli chcecie tylko i wyłącznie właśnie rozświetlić te okolice, super. Dostępny w trzech kolorach, ja mam Fair Light, czyli ten najjaśniejszy. Mógłby być delikatnie jaśniejszy, to by dawał jeszcze większy taki efekt rozświetlenia. Ja mam tutaj zarzut do tego, że on nie ma aplikatora, tylko jest taki, wiecie, wyciskany e, i no albo go nakładamy, wiecie, tak tu bezpośrednio, albo na palec rozcieramy. No dla mnie troszeczkę, troszeczkę niefajnie, ja bym wolała, żeby to było tak, wiecie, tak jak błyszczyk, a także taki jedyny zarzut, ale ogólnie, ogólnie przyjemny korektor, tyle, że to nie jest korektor kryjący, także tu miejcie na uwadze. No i następnie, co może tusz? Tusz tutaj jest wielkie, wielkie niestety um, boom, bo ja przez przypadek, już Wam to mówiłam w, w makijażu, jeszcze usłyszycie to, po prostu wyrzuciłam przez przypadek tą maskarę właśnie The One, a mm, <laughs> zostawiłam maskarę Master Curl tej samej firmy, dlatego że one są łudząco podobne do siebie. Ta maskara, o której ja teraz będę mówiła, wygląda w ten sposób i ona ma taką silikonową, prostą, bardzo cieniutką szczoteczkę i jest to maskara, która ma dawać, już Wam mówię, Nazy- nazywa się oczywiście The One Volume Blast i jest to maskara pogrubiająca ze szczoteczką zbierającą każdą rzęsę. Kremowa formuła i system Bold Blast Wax, Wax gwarantują perfekcyjne rozdzielenie rzęs, równomierne pokrycie i dwadzieścia cztery razy większą objętość. Zawiera osiem mililitrów i kosztuje dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt w katalogu, a po zarejestrowaniu się na w w w kropka oriteam kropka p l osiemnaście trzydzieści osiem. Także cena bardzo, bardzo fajna. I ja się zgadzam z tym, co mówi tutaj producent. To jest jedna z maskar, które ja naprawdę uwielbiam, e, która ma fantastyczną, bardzo malutką taką szczoteczkę i bardzo takie, tutaj ona jest w zbliżeniu i te włoski są dłuższe, ale te włoski są tak naprawdę na tej szczoteczce bardzo króciutkie. Dojeżdżamy do każdej najmniejszej rzęsy. Przy samej nasadzie rozczesujemy te rzęsy, fajnie rozczesuje, fajnie je wydłuża, fajnie je pogrubia i ja efektem jestem zachwycona. Ona na początku nie dawała takiego spektakularnego, spektakularnego efektu, ale efekt i tak był zadowalający, a z czasem po prostu te rzęsy wyglądały genialnie. Jestem zła na siebie, że wyrzuciłam tą maskarę, po prostu no... Robiłam porządki w kosmetykach i one wyglądają naprawdę tak samo i te wrzuciłam sobie, bo wiedziałam, że mam robić dla Was właśnie to takie podsumowanie i no niestety głupota <laughs> nie zna granic. Dostępny jest w dwóch kolorkach, takim czarnym i black, black blue, takim bardziej troszeczkę może grafitowym. Ja miałam wersję czarną. Bardzo serdecznie Wam polecam, jest test na żywo na moim kanale, bardzo Was zapraszam. Naprawdę, naprawdę taki tusz, który mogłabym zamieścić w takiej piątce moich ulubionych, także polecam Wam serdecznie. No i ostatnim produktem, który Wam pokażę, są dwa cienie. Oczywiście ta sama, ta sama marka i to jest dokładnie kremowy cień do powiek The One. I to jest tak innowacyjne cienie do powiek tworzące na powiekach efekt niezrównanej intensywności koloru. Dzięki kremowej konsystencji doskonale się rozprowadzają, a po nałożeniu zmieniają się w pudrowy, zapewniający aksamitne wykończenie makijażu. W puder, zapewniający aksamitne wykończenie makijażu. Formuła odporna na kruszenie i zbieranie w zagłębieniach powiek, zapewnia długotrwały rezultat, możliwość stopniowania intensywności krycia. I tak, i oczywiście zobaczycie w akcji za chwilę te cienie. I one mają się, kurczę, tutaj mam nie napisane niestety, ale one mają się utrzymywać jakoś tam naprawdę kilka godzin i to długich, długich godzin. I tak, może ja się odniosę do tego, co tutaj mam właśnie opisane. To tak, faktycznie mają taką kremową konsystencję, która po nałożeniu zmienia się w taką pudrową. E, bardzo się łatwo z nimi współpracuje i faktycznie nie kruszą się, z tym się zgadzam. E, czy zbierają się w zagłębieniach powiek, to zobaczymy po kilku godzinach. Ja już miałam raz, znaczy ten jasny używam codziennie, to jest taki szampański odcień, który po prostu jest codziennie, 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 tutaj właśnie w kącikach i nad ustami używam, po prostu jestem w nim zakochana, przepiękny taki szampański odcień, który możemy używać również jako rozświetlacz. A jeśli chodzi o ten cień taki ciemny, to ja go mam dzisiaj trzeci raz na powiekach i on mi się fajnie utrzymuje sześć godzin. Po sześciu godzinach niestety trochę mi się zbiera w załamaniach, ale to sobie zobaczycie.
I zgadzam się również z tym, że możliwość stopniowania intensywności krycia, to zobaczycie w makijażu, że nałożony, że nałożony ten cień palcem daje taki delikatny efekt, tak jakby jednolitego koloru, takiego bardziej szarego, a kiedy nałożymy go pędzelkiem, ja nakładam pędzelkiem syntetycznym, to właśnie on daje taki mocniejszy efekt, już takiego delikatnego trójwymiaru, czyli tak się mieni, opalizuje na różne kolorki, na szarości, bardziej na właśnie turkusy, mimo że w opakowaniu na pierwszy rzut moglibyście powiedzieć, że to jest szary odcień. Także, także z tym się na pewno zgadzam. E, mają właśnie taką lekką, kremową konsystencję, fajnie się to rozprowadza. Tyle, że nakładany, mokry i jakbyście chciały nim, nim pracować, to niestety będzie się ścierał, także musimy poczekać, aż on zaschnie, przeistoczy się w tą taką pudrową konsystencję i wtedy możemy go rozcierać. I dobra, kochani, to tyle bazą przedstawienia takich krótkich recenzji. W tym momencie zaproszę Was na makijaż i później po makijażu oczywiście spotkamy się po kilku godzinach, po godzinie osiemnastej, to będzie sześć siedem godzin później i zobaczymy, jak to wszystko się będzie spisywało, jak to będzie wyglądało i będziemy oceniać. Także kochani, dziękuję Wam w tym momencie za uwagę, zapraszam na makijaż i na razie hej! I dobrze, kochani, zaczynamy makijaż i oczywiście standardowo zaczniemy od podkładu. I co? Zaczynamy nakładanie. Dobra, kochani, jak widzicie, krycie podkładu jest naprawdę, naprawdę fajne. Ja troszeczkę jeszcze przykryję moje cienie, bo jak wiecie, moje cienie są naprawdę spore, więc no, co tu dużo ukrywać, trzeba je przykryć. <laughs> Co tu dużo ukrywać, no jest co ukrywać. I oczywiście użyję do tego celu korektora również tej samej marki The One. I tutaj jeszcze tylko się szybko posłużę właśnie katalogiem, bo chcę zobaczyć, ile kolorków mamy, chyba dwa do wyboru. Nie, o, trzy nawet są. Są trzy kolorki. Ja mam oczywiście ten najjaśniejszy Fair Light. No i on jest oczywiście tutaj jako pierwszy. Tutaj mamy trzy kolorki, jak widzicie, ten nawet, ale jak widzicie, gama jest do wyboru, także fajnie.
Jest taki bardzo, bardzo ciemny.
Korektor wygląda w ten sposób. Ja mam taki jedyny zarzut do Oriflame i taki mały apel, może <laughs> skorzystają z rady i porady, żeby te korektory były w takim po prostu tradycyjnym, o właśnie, aplikatorze jak błyszczyk. Dla mnie te są wygodniejsze, lepiej mi się je nakłada, bo tutaj wiecie, trzeba o, wydobywać ten produkt. No dla mnie byłoby to lepiej. I dobra, kochani, przejdziemy oczywiście do oczu i będę korzystała z dwóch cieni. I ja mam takie cienie, jeden taki właśnie e, szaro, taki khaki, e, bardziej z domieszką szarości, ale mimo wszystko, jak widzicie, on się tak mieni na, na taki właśnie jakby troszeczkę jakby miał tej zieleni, ale naprawdę niewiele. Bardziej jest to taki i nawet turkusu, to po prostu jest w zależności od tego, ile nałożymy go, jak, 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 jak po prostu będzie roztarty na tym oku, o właśnie w ten sposób. I one faktycznie nie mają takiej typowej konsystencji kremowej, one właśnie tak jakby się przeistaczały na powiece pod wpływem rozcierania w taką pudrową. No tego <laughs> dużo więcej zużywam, jak widzicie, bo Używam go codziennie do rozświetlania kącików. To jest taki szampański odcień. Bardzo ładny, taki właśnie rozświetlający. No i to zaczynamy. Dobra, kochani, ja na początku nałożę ten produkt palcem, żeby Wam pokazać, że, no, że fajnie się go używa, używając samych palców, i później dołożę ten produkt pędzelkiem, tak żeby będziecie mogły obserwować, jak to wszystko się prezentuje. Naprawdę można szybciutko wykonać makijaż przy użyciu tych cieni, bo można je nałożyć palcem i nie potrzebujecie tutaj pędzelków. No i dobra, kochani, mamy to nałożone, jak widzicie, przy użyciu paluszków i tak to możemy zostawić. Jak widzicie, to jest tak fajnie roztarte w tym momencie, że kompletnie nic tutaj zmieniać nie musimy. Oczywiście to są takie cienie, którymi, wiecie, jak będziemy gdzieś tam dalej rozcierać, to one będą nam się rozcierały coraz bardziej i one nałożone palcami dają bardzo delikatny efekt, taki efekt właśnie bardziej szarości, ale mimo wszystko one faktycznie coś się tam mieni na, tak jakby na turkusowy, na taki właśnie odcień khaki. Ja sobie wezmę teraz pędzelek syntetyczny, jak go znajdę w ogóle, i będę tym pędzelkiem nakładała, żeby Wam pokazać, że właśnie nałożony pędzelkiem daje mocniejszy, bardziej intensywny efekt. O. Po prostu palcami on jest taki, możemy uzyskać taki bardzo delikatny, subtelny efekt, takiego, wiecie, delikatnego smoky, a tutaj już e, naprawdę mamy e, mocny efekt i oczywiście musimy pracować tym cieniem, bo on może się nam w jednym miejscu nałożyć mocniej, w drugim mniej, także musimy troszeczkę to porozcierać. No i dobra, kochani, to możecie właśnie zobaczyć różnicę, jak to wygląda nałożone paluszkiem, a jak to palcem, a jak to wygląda nałożone mm, pędzelkiem. I od razu sobie zrobię tutaj dół szybko. No dobra, kochani, teraz przejdziemy do tego jaśniejszego cienia i oczywiście jego użyjemy w kącik jako taki cień rozświetlający i oczywiście bez tego tutaj nie mogłoby się obyć bez rozświetlenia. A dobra, kochani, i teraz troszeczkę te cienie na górnej powiece mi przeschły, więc tym samym pędzelkiem postaram się je tak, wiecie, rozetrzeć, żeby to nie było, nie wyglądało jak taki makijaż graficzny, tylko żeby po prostu było to bardziej tak naturalnie. Nie możemy pracować na tych cieniach, kiedy one są bezpośrednio nałożone na powiekę, dlatego że będziemy je ścierać. To są cienie a la kremowe, ale i właśnie tak się zachowują, czyli po prostu byśmy je ścierały, więc lepiej troszeczkę zaczekać chwilkę. Jak one przesną, zrobią się właśnie takie bardziej pudrowe na powiece i wtedy możemy sobie nimi pracować bez problemu, już bez ścierania ich niepotrzebnie. Także chwilę zaczekałam i E, dobra, kochani, teraz już makijaż mamy mm, skończony. E, oczywiście kredka na linię wodną, też kredka z Oriflame. E, to jest po prostu kredka biała, nie biała, tylko w kolorze nude. Jeszcze jest, wiem, że z tej samej serii czarna. I teraz oczywiście mm, standardowo dokończę makijaż tak jak zawsze. Tutaj mm, puder, później puder na całą twarz, następnie kontur, brwi i spotkamy się jeszcze oczywiście na tuszowaniu rzęs. Dobra, kochani, mam przykre wieści. Niestety omyłkowo wyrzuciłam tusz z The One i po prostu jestem teraz wściekła sama na siebie, bo... A, dlatego, że tusz Master Care tej samej firmy i tusz The One wyglądają praktycznie identycznie, są tego samego koloru. E, właśnie, jak widzicie, ten tusz, a ten tusz, no one w rzeczywistości wygląda praktycznie tak samo. Troszeczkę tutaj różnią się właśnie tym czubkiem i dołem, bo ten jest bardziej taki, wiecie, o ostrych krawędziach, ten jest bardziej zaokrąglony i niestety sprzątając ostatnio musiałam przez pomyłkę wyrzucić ten tusz, a zostawiłam ten, bo wiedziałam, że będę dla Was robić ten makijaż. Um, no ten tusz niestety nie nadaje się, żebym już malowała rzęsy, bo już mam go od dłuższego czasu, więc po prostu pomaluję rzęsy innym zwykłym tuszem. E, poza tym ja mimo wszystko chciałam się bardziej skupić dzisiaj na cieniach, um, bo jeszcze tych cieni Wam nie pokazywałam. Tusz e, i test tego tuszu macie u mnie na kanale, także, e, także mam nadzieję, że mi wybaczycie i um, po prostu odsyłam Was do tego, do tego testu. Ja w tym momencie tuszuję rzęsy i za sekundkę do Was wracam.
Dobra, kochani.
Jestem już skończony, mam makijaż. No i tak to wszystko się prezentuje. Już Wam robię zbliżenie na oczy, bo tu głównie chodzi o właśnie te cienie. Jak widzicie, tak to wygląda w tym momencie. Oczywiście spotkamy się właśnie za kilka godzin. To będzie po godzinie osiemnastej, jest godzina jedenasta czterdzieści cztery, także myślę, że gdzieś od jedenastej po jedenastej nałożyłam te cienie i zobaczymy, jak one będą się spisywały. No w tym momencie się z Wami żegnam, oczywiście zapraszam <laughs> za kilka godzin.
Dobra, kochani, jestem u Was z aktualizacją. Mamy osiemnastą czterdzieści, czyli jesteśmy ponad siedem godzin później. No i tak, jeśli chodzi o podkład, to dużo Wam mówić nie będę, dlatego że ja Wam robiłam już, te, już też test na żywo. Widziałyście, mam nadzieję, jak, jeśli nie, to Was zapraszam. I widziałyście też, jak to wyglądało po kilku godzinach. No jest okej, kurczę, no. Fajny podkład na fajnym poziomie, super cena, delikatne jakieś takie świecenie. Dzisiaj jest upał ponad trzydzieści stopni, także moim zdaniem mimo wszystko podkład fajnie się spisał. Bronzer jest, nie pościerało się to, świeci się bardzo delikatnie, naprawdę to nawet nie nazwałabym tego świeceniem. E, ładnie to wygląda, ładnie się to utrzymało, nie poschodził nigdzie, nie pozmywał się. E, Fajnie wygląda, troszkę wszedł może, albo nawet nie. Skrzydełka nosa, ale to wiecie, kurczę, no jest upał, także tutaj też musimy brać to pod uwagę. Jest ok, moim zdaniem wygląda to fajnie i tak jak Wam mówiłam, jest to w tym momencie mój ulubiony podkład i na pewno go będę nadal używała. E, jeśli chodzi o, o, o co? No oczy, bo tutaj mamy najważniejszą kwestię, em, czyli oczy. Robimy duże zbliżenie. No i kochani, tak to wszystko wygląda po em, siedem godzin później. Hmm. Delikatnie możecie się przyjrzeć, to jest taka delikatna krecha na powiece, także no troszkę się one zbierają mimo wszystko. I ja mam takie wrażenie, nie wiem czy Wy to widzicie, że on w tym momencie tak jakby nie wypukał się, tak jakby starł się ten cień podczas po prostu otwierania i zamykania, to w tym momencie mam go jakby mniej. Ja to tak widzę na żywo, może w tym oku będzie bardziej to widać. O właśnie tu w tym momencie, tu o, tak jakby po prostu delikatnie się starł podczas po prostu otwierania i zamykania powieki. No i delikatnie zaczyna się zbierać, ale no na siedem godzin to nie jest źle. Tak to wygląda. Jeszcze sobie popatrzcie. I dajcie mi oczywiście znać, jakie Wasze są też wnioski po tym, co widzicie tutaj. No nie ma jakiejś takiej tragedii, tyle, że mi się wydaje, że producent opisuje, że one mają wytrzymać dziesięć godzin bez ścierania się i bez jakiegoś tam, wiecie, zbierania się w załamaniach, także tutaj mam siedem godzin i tak to wygląda. No nie ma jakiejś takiej tragedii, nie jest po prostu źle. A Wy oczywiście dajcie mi znać, co Wy na ten temat myślicie. I tak, podsumowując, jeśli chodzi o te rzeczy, które ja akurat dostałam, co Wam polecam, co mniej, co mnie zachwyciło, a co też nie, to po pierwsze na pewno z czystym sercem polecam Wam podkład. Naprawdę, mimo tego, że opinie czytałam różne, to dla mnie ten podkład jest bardzo dobry. Taki naprawdę fajny, fajnie się utrzymuje, ładnie buzia wygląda naturalnie, nie robi efektu maski, możemy budować krycie tym produktem, tym podkładem. Do tego kolor ma bardzo fajny, dopasowuje się, nie ciemnieje, także u mnie same plusy. Ja jestem bardzo zadowolona i bardzo, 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 ale to bardzo Wam polecam ten produkt. Tak samo polecam Wam tusz, mimo tego, że nie mogłyście tutaj zobaczyć go w akcji, w tym makijażu, to widziałyście na pewno test na żywo, <laughs> bo też zobaczcie, bardzo Was zapraszam, jak on wygląda, jak on się spisuje w akcji. Bardzo fajny, szczoteczka malutka, możemy dojechać do każdej rzęsy, naprawdę możemy fajnie nim pracować i naprawdę możemy fajny efekt nim zbudować, także te dwa produkty Wam bardzo, ale to bardzo polecam, z nich jestem najbardziej zadowolona i to są takie produkty, które, tak jak Wam powiedziałam, o tuszu mogłabym zamieścić w takiej piątce moich ulubionych. I dalej tak, jeśli chodzi o te dwa cienie, To ten cień jasny też Wam bardzo polecam, jeśli lubicie rozświetlać kąciki, jeśli lubicie rozświetlać tutaj tą partię nad ustami, to ten taki właśnie szampański kolor jest fantastyczny, do tego fajnie się sprawdza i dla mnie on tutaj w tym, w tym, w tej kwestii jest naprawdę, naprawdę super. Co do tego ciemnego cienia, to powiem Wam szczerze, że ja mimo wszystko nie jestem przekonana na sto procent, dlatego że no mimo tego, że to fajnie wygląda i ja oczywiście teraz wychodzę dalej i tak nie zmazuję, tego nie poprawiam nawet, bo to wygląda no fajnie. To ja nie jestem fanką cieni kremowych, cieni jakichś takich nawet kremowych, tak jak tutaj mamy, które przeistaczają się w pudrową konsystencję. Nie jestem fanką i chyba nigdy nie będę fanką. A oczywiście Wy jak lubicie, jeśli lubicie cienie kremowe, to, to spoko. Ja czytam opinie na temat tych właśnie cieni i um, różne osoby tam pisały swoje zdania i powiem Wam szczerze, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent była naprawdę zadowolona. Także, także to tutaj w zależności od tego, czy lubicie cienie kremowe. Ja nie lubię i jakoś mnie po prostu to nie przekonuje. Wolę po prostu cienie pudrowe. Wiecie, nie chciałabym Wam mówić też, że jest wszystko super zarąbiście i ja teraz już zamówiłam wszystkie pozostałe cienie i będę się malowała na co dzień. Nie, po prostu Wam mówię szczerze, że ja nie jestem fanką takich cieni i mimo tego, że to się utrzymało, utrzymało tak, jak e, wygląda, e, to ja e, myślę, że, że, że raczej nie. Nie dla mnie po prostu. A jeśli chodzi o korektor rozświetlający dla osób, które nie mają cieni pod oczami i, i tak jak ja na powiekach, dla rozświetlenia jak najbardziej tak i dla osób, które nie mają, nie mają ciemnej, jasnej karnacji, <laughs> ciemnej, tylko jasnej, dlatego że on jest dosyć taki, no nie jest za jasny, żeby tak bardzo rozświetlić te okolice oczu, ale jest jak najbardziej w porządku dla rozświetlenia, nie dla krycia, pamiętajcie. No i kochani, to tyle, całe takie podsumowanie tych produktów marki The One. Powiem Wam szczerze, że jestem bardzo miło, mile zaskoczona, że to są takie produkty, są to produkty katalogowe, które naprawdę robią coś na naszej buzi. Także to tyle z mojej strony. Oczywiście, jeśli miałyście przyjemność używania tych kosmetyków, bądź też nieprzyjemność, to oczywiście dzielcie się z nami tutaj w komentarzach. I co, ja już się z Wami żegnam, kończę. Mam nadzieję, że powiedziałam wszystko, co powiedzieć chciałam. Jeśli nie, to pytajcie i oczywiście dopowiem Wam w komentarzach. I co, w tym momencie się z Wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym, mam nadzieję. Hej!